O, znowu telefonik.
Halo?
Gdzie jesteś?
Cześć. Dan? Jestem w Barokstadt.
Barachło? Czy to jakieś miasteczko? Mam nadzieję, że facet, którego szukasz, mieszka tutaj. Wrócisz niedługo?
Z tego, co wnoszę, to olbrzymi uniwersytet z niezwykłą ptaszarnią na stacji kolejowej. Gdybyś tylko mógł ją zobaczyć. Jest pełna drzew i ptaków. Jest tu tak niesamowicie.
Brzmi jak miejsce warte do zwiedzania, więc wracasz wkrótce.
Nie sądzę. Pociąg, którym podróżuję, ma pewne problemy mechaniczne. Zostaliśmy zmuszeni do zatrzymania się tutaj.
My? Myślałem, że jesteś sama. Kto jest z tobą?
Oskar, inżynier pociągu.
Więc teraz kręcisz z mechanikami, co?
Dan, nie bądź głupi, proszę. Oskar to automat stworzony przez pana Voralberga, człowieka, którego szukam. To nie jakiś stary robot. To wyrafinowany typ lokaja, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Ma też małą obsesję.
Kate, nie wiem, czym oni cię karmią w tej Europie, ale czy nie sądzisz, że czas wrócić do domu?
Ale nie wypełniłam jeszcze mojej misji.
Do diabła z twoją misją! Po pierwsze, nie rozumiem, dlaczego ją przyjęłaś. Gdybyś tylko nie schodziła na manowce, to nie mielibyśmy tego całego zamieszania.
My? Jeśli jest jakieś zamieszanie, to ja w nim uczestniczę. Gdy staram się opanować całą sytuację z tymi dziwnymi miasteczkami, ty, kochanie, siedzisz sobie na tyłku w domu. O ile pamiętam, to nie miałeś nic przeciwko temu, bym wyjechała.
Kate, ale to miały być tylko 2 dni. Proszę, postaw się na moim miejscu.
Na twoim miejscu? Nie tylko muszę dopasować się do twojego grafiku, ale i postawić się na twoim miejscu. Skoro już o tym mówimy, to czy jest jeszcze, szanowny panie, miejsce, w którym chciałby mnie pan postawić?
Słuchaj, nie będę teraz o tym rozmawiać. Odzwoń do mnie, gdy się uspokoisz.
Byłam w jak najlepszym spokoju, zanim do mnie zadzwoniłeś. Chciałam usłyszeć kilka słów otuchy, a nie pogardy. Czy proszę o zbyt wiele?
Potrafisz być samolubna.
Trzeba jednego, by poznał drugiego, kochanie.
No, jakby się nie patrzeć, coś w tym było. Dobra, mamy nakręcone wszystko, to idziemy do Oskara. Powiemy, że jest wszystko ok. Czekajcie, jeszcze taka jedna zabawa. Mamy lalkę mamuta. Bo wiecie, trzeba będzie ją chyba odłożyć, no bo jak żeśmy jechali właśnie, już nie pamiętam z tego pierwszego miasta tutaj, no to wszystko musiało być na swoim miejscu niestety, kurczę. Dobra, także przejdźmy jeszcze tutaj, zanim z nim pogadamy. Odstawmy mamuta tutaj. <laughs> Okej.
Pyk, pięknie. Wszystko pasuje. Tutaj są te taka miniaturka, cylinderki jakieś są. Dobra, chyba wszystko. Chyba nigdzie nie miałem do zebrania cylindra. Na pewno nie mam go, jak widzicie, w tym. W eku, więc... Dobra, gadamy.
Wszystko w porządku?
Tak, Kate Walker. Czekam na wyruszenie w dalszą podróż.
No dobra, no to lecimy.
Oskarze, jeśli powiesz mi, że jeszcze czegoś brakuje, to...
Wszystko gotowe. Zajmij miejsce, Kate Walker. Odjeżdżamy.
Ja? Okej.
Szybko poszło. Ale coś nie wierzę. Nie wierzę, że tak szybko, że bez problemu i można jechać. No jedziesz czy nie jedziesz? Co robisz? Czego my nie jedziemy? Gdzie jest Oskar? A, co to za, co tutaj za szopka? Jeszcze tutaj jakaś buda. Trzeba iść pogadać, tak?
Co tam robisz, Oskarze?
O boż, bilet.
Nadrzędną sprawą jest postępowanie zgodnie z zasadami ustalonymi przez kolej i odprawę celną, Kate Walker.
Oskarze, czy nie sądzisz, że moglibyśmy raz na zawsze zaniechać przejmowania się tymi żałosnymi szczególikami?
Potrzebujemy wizę wyjazdową, by móc przedostać się za mur, Kate Walker.
I z pewnością nie wiesz, gdzie mogłabym taką dostać, prawda?
Przedstawiciele władz, by móc wydawać wizy, zazwyczaj stacjonują na usytuowanym strategicznie posterunku.
Aha. Dobra.
Oskarze, czy nie sądzisz, że i tak straciliśmy już dużo czasu?
Nie dołożyłaś starań, by odpowiednio szybko znaleźć mechanizm nakręcający pociąg.
Weź mnie nie denerwuj, człowieku, jakiegoś musimy gościa znaleźć, co nam da jakieś poważnienie. Czekajcie, tutaj można iść tędy coś. Drabina pewnie, której nie będę wiedział, nie? Czy coś. Nie, raczej nie. Dobra, to idziemy na drugą stronę. Przejdźmy oczywiście się przez wagonik. A Boże, ten to zawsze coś ma jakieś problemy. Jak jakiś nie bilet albo jakieś pozwolenie, to teraz coś też od nas chce. Od jakiegoś gościa, gdzie tutaj mniej więcej w strategicznym miejscu jest usytuowany. No właśnie. Gdzie on może być?
Przecież nigdzie nie ma przejścia, nic. Dobra, przejść jeszcze raz przez wagon, że z tamtej strony coś będzie. I tak, na drugą stronę, na drugą gate. Ale jakby tutaj czegoś nie było, to by nie tak wiecie, nie można było tam iść, więc tam musi być coś. A może tędy po prostu, najzwyczajniej w świecie. A jak, wiedziałem, że są jakiś kafelek, zaplecze jakieś jest. Mogę wejść? Puk, puk. Zamknięte.
Bez sensu, zamknięte.
No właśnie. Ale tu możemy iść. O, proszę bardzo, czyli będziemy mieli co na mur trzeba będzie wleźć. Tutaj raczej właśnie nie ma nigdzie przejścia, więc to jest jedyne, co chyba można zrobić. Ale też pewnie jest zamknięte. A nie. Uhuhu. Dobra, pójdziemy po schodzikach. Schody, jak ja uwielbiam schody. No, kurka, felek. Całe życie schodami. No i znowu telefonik.
Halo?
Kate, to ty? Co się dzieje?
W końcu udało mi się nakręcić pociąg i mam nadzieję, że dojadę nim do Hansa Voralberga. Musiałam załatwić kilka spraw z parką dziwacznych żeglarzy, którzy zdarliby ze mnie wszystko. Teraz jestem uwięziona za olbrzymim murem, takim jak Wielki Mur Chiński. Powinnaś go zobaczyć, jest ogromny.
Nie mówię o tym, chcę wiedzieć, co się dzieje z Danem.
To znaczy?
Wpadłam wczoraj na niego u Megi i powiedział, że się pokłóciliście.
To lekka przesada. Trochę się posprzeczaliśmy podczas wczorajszej rozmowy, to tyle. Nie ma co się załamywać.
Nie mówię, żeby odstawiać sceny melodramatyczne, ale on nie wyglądał zbyt dobrze. Był trochę przybity.
Dan przybity?
Tak, po tym jak dostał młotkiem po głowie, to stracił równowagę i się załamał.
Nie zauważyłam. Może trochę przesadziłam, ale on wyobraża sobie, że jestem taka grzeczniutka, że czasami nie mogę tego wytrzymać. O to chodzi. To zaprząta tylko głowę, a ja chciałam po prostu trochę współczucia.
Pewnie, masz moje, więc co tam słychać?
<laughs> Spoko.
Jak już mówiłam, poruszam się do przodu, ale wolno. Ten facet Hans Voralberg staje się z każdym dniem coraz bardziej fascynujący.
Dobrze, nie wydajesz się nudzić. Nie to co u nas w biurze, codzienna nuda. Bez ciebie nie jest wesoło. Kiedy wracasz?
Mam nadzieję, że niedługo. Słuchaj, muszę kończyć. Do zobaczenia.
Zadzwoń wkrótce i nie bądź taka ostra dla Dana, co?
Spróbuję.
Dobra. Okej. Jesteśmy na murze. Chodźmy najpierw tutaj, bo tu jest bliżej w sumie.
No, otwarte czy zamknięte?
Bez sensu, zamknięte.
No zamknięte pewnie, no jak może być coś otwarte, kurczę, klucza żadnego nie mamy, nie? Pewnie, że nie. <clears throat> Lecimy jakimś tutaj murem. Fajne widoczki. Uuu, jest jakieś coś pomieszczonko. Jest jakiś gościu. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Witam. Ale Hitler.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący przejściem granicznym w mieście Barrockstadt, do usług, madame.
Witam, witam, witam. Dobra, misja.
Potrzebuję wizy, by przejechać przez mur i ruszyć w dalszą podróż na wschód.
A wizy chciał Oskar, no.
Powiedziano mi, że jest pan jedyną osobą, która może wydać taką wizę.
To prawda. To należy do moich obowiązków. Jednak teraz nie wystawiam wiz, gdyż nikt nie ma prawa przekroczyć muru.
A dlaczego nie?
Żebrowski chyba tutaj, ten od ojca Mateusza daje głos.
Jest tam zbyt niebezpiecznie, zwłaszcza dla pani podróżującej bez eskorty.
Temu kapitanowi. Chyba tak się nazywa, Żebro.
Niebezpiecznie? Co pan dokładnie ma na myśli, kapitanie?
Chociaż nie wiem, nie wiem, ale ten, co grał księdza ojca Mateusza, znaczy.
Wrogów, młoda damo, wrogów! Obserwuję ich przez teleskop już od kilkunastu lat.
Na 100%.
Stacjonuje tam jeden jeździec. To zwiadowca wrogiej armii szykującej na nas inwazję. Szpieguje nas, więc muszę być wyjątkowo czujny. On wie, że tu jestem, rozumie pani? Tak długo jak mam go na oku, nie odważy się na żaden ruch.
Jest pan pewien?
Proszę, niech pani sama spojrzy.
No, już patrzę, już patrzę.
Proszę się nie gniewać.
Dobra, dobra, dobra.
Proszę.
Czyli patrzymy teraz przez tą lunetę, tak? Pokaż. Rzucimy okiem, co tam takiego widzisz, jakieś czołgi, nie czołgi.
Dziwne, nie widzę żadnego jeźdźca kozackiego, tylko martwe drzewo pośrodku pustej łąki. Biedny kapitan naprawdę słabo widzi.
No i co? A, tutaj jest zes, a tutaj jest ostrość, tak? On pewnie myśli, że to jakieś mamuty albo jakieś zwierzaki. No, pogadamy jeszcze.
Dzień dobry panu.
Podejdź bliżej, podejdź szybciej, no. Czasu nie ma.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący...
Proszę się nie gniewać, jeśli pana opuszczę, kapitanie.
Proszę, madam.
Już? Nie, nie! To czekaj. A, cytrus! Co żeś zrobił najlepszego? Po co żeś klikał ostro?
Dzień dobry panu.
Witam. Dobra, już teraz nic nie klikam. Nic nie klikam, musicie też to przesłuchać. No niestety, takie życie. Life is brutal.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący przejściem granicznym w mieście Barrockstadt, do usług, madam.
Misja.
Potrzebuję wizy.
Było już.
To...
A od i
Proszę.
Dobra, mogę tu jeszcze gdzieś poprzechodzić?
Mogę jeszcze gdzieś poprzechodzić tutaj coś? O! Mogę do biurka podejść, no może tutaj on gdzieś ma w szafce i po prostu mu ukradnę. Ale nie wydaje mi się. Coś trzeba zrobić. Ty, a ja mam flaszkę. <laughs> Trzeba go upić chyba. Jeszcze nalej.
Nie muszę znowu tego robić.
No co do połowy? Jakiegoś kieliszka? Dobra, do prawego. Okej. I co teraz?
Generale?
Brudzia wypijemy.
Kapitanie, panienko.
Ale ma pan wielkiego oficera?
Pochlebia mi pani. Niestety obawiam się, że administracja wojskowa zawsze zapomina o nas, żołnierzach z frontu.
Nie ma sprawiedliwości. Współczuję panu, kapitanie. Zapomnijmy jednak na moment o smutkach i napijmy się razem w imię przyjaźni.
Z przyjemnością, panienko, ale moje surowe przepisy zabraniają mi tego.
Pij, stary, tam będziesz.
Mały kieliszeczek wina jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodził i nikt nie musi o tym wiedzieć.
Wino? Stawia mnie pani w niezręcznej sytuacji.
Proszę sobie nie odmawiać, kapitanie. Tylko mały kieliszek. Zapewniam pana, że jest wyśmienite.
No, może kropelkę.
No tak. Z trzy gulki, nie więcej. <clears throat> O, jak idzie, ojajaj, jakby łaskę robił. No. Nos do góry, nos na...
Oto pański kieliszek. Za pana zdrowie, kapitanie.
I za pani, panienko.
No, brudzia. Gdzie on ma kieliszek? No wszystko wypił? Zaraz, narazem.
Od dawna nie piłem wina w tak miłym towarzystwie.
Pił. Wziął naraz i...
Przyznaję, jest wyśmienite.
No.
Nieprawdaż? Pomyślałby pan, że pochodzi z Barrockstadt. Jest zrobione z winorośli Sauvignon rosnącej w lesie Amerzone, która zachowała się tu w ogrodzie przy stacji.
No, no, no. Władze uniwersytetu trzymały to w tajemnicy.
Wie pan, kapitanie, że muszę jechać dalej na wschód.
Proszę nawet o tym nie myśleć. Jak już mówiłem, tam jest nad wyraz niebezpiecznie. Wrogowie nas szpiegują.
Może ten jeździec kozacki nie jest tym, za kogo pan go bierze? Może to po prostu uschłe drzewo mające dziwny kształt? Proszę spojrzeć jeszcze raz. Nigdy nie wiadomo. No, kapitanie, proszę spróbować.
Niech będzie. Zrobię ten wyjątek dla słabszej płci. Ale dla mnie jest to niedorzeczne.
To, no, jakichś grzybków, halucynków się tego wypił raz z winem, trzeba będzie coś...
Co on czołem patrzy?
Niesamowite! Jak to możliwe? To chyba jakaś magia. Jak mogłem się tak mylić przez ten długi czas? Wróg! Był tylko drzewem. Tak mi wstyd.
Nie jest aż tak źle, kapitanie. Błąd to ludzka rzecz.
Drzewo! Nic, tylko martwe drzewo.
Proszę się uspokoić, kapitanie. Już wszystko w porządku. Wydaje mi się, że nie ma już powodu, abym nie dostała wizy.
No tak, oczywiście. Nie ma już żadnego zagrożenia. Te wszystkie lata. A teraz kozaka już nie ma. Nie mam czego pilnować.
A on już gada jak tak wstawiony, że to jest głowa ma.
Kapitanie, powinien pan być zadowolony. Od teraz nie musi pan tkwić w tej wieży. Rozpoczną się znowu podróże. Wróci pan do swoich zwykłych obowiązków, jak wystawianie wiz wjazdowych i wyjazdowych.
Ma pani rację. Natychmiast podpiszę wizę na przejazd przez granicę muru. Stokrotnie przepraszam. Oto ona, panienko.
Co on wypisał? Jakoś on mówił i pisał sobie na plecach? Tak szybko wypisał? Dobra, Malatesta. Tak.
Dziękuję. Proszę mieć oczy szeroko otwarte, kapitanie.
Droga damo, niech to zostanie między nami, proszę. Dla dobra mojego honoru. Rozumie pani?
Proszę mnie trzymać za słowo, kapitanie.
Dobra. Czyli mamy jasną sytuację, co tu się wydarzyło. Się wygłupił chłopak. Dobra. To chodźmy tutaj. Dobra, schodzimy, dajemy tą wizę Oskarowi i zmywamy się stąd. Dobra, było mini cięcie, no ale no niestety trzeba było. Jakby nie trzeba było, to bym nie robił, ale ja mam nadzieję, że w miarę żeście go nie zauważyli, a nawet jeśli to co. Dobra, czyli co, mamy tą całą wizę, tak? Wbiliśmy naszego kapitana. Oj, nie to. Wbiliśmy naszego kapitana. Tutaj pewnie jeszcze stoi, tak, sobie tu głowę widać, Oskar. Damy mu szybko tą wizę i ruszamy.
Oskarze, czy nie możesz raz...
Twoja Tak,
Dobrze.
Aha, stój! Czyli mam mu dać tak o? O, właśnie, tak. Tam od razu widzę, już, no już nie ma jak odmówić, no już musimy jechać.
Oto wiza. Mam nadzieję, że zgodna z przepisami, mój drogi Oskarze.
Chyba wszystko.
Jest zgoda. Oto twój bilet.
Hehe. My ticket. Fajnie, fajnie, odjazd, ale już nawet nie ma, nie jest napisane dokąd, czyli w nieznane.
Życzę miłej podróży, Kate Walker.
A więc jedziemy?
Tak, jesteśmy już spóźnieni, Kate Walker.
Ech.
No, dawaj Oskar. Jedziemy.